Jakiś prezydent wkręcił się w Tour.
Lubię kolarstwo, lubię oglądać te wyścigi.
Dlatego tak naprawdę emocje dopiero przed nami.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w piątym odcinku Wkręceni w Tour. Ja mam na imię Łukasz, ze mną jest...
Paulina i dzisiaj ja zapowiem, że wjeżdżamy w góry i porozmawiamy o Polakach na Tour de France i ich zwycięstwach.
A dodatkowo atrakcją będzie to, że dzisiaj to ja wsiadam na trenażer. Zanim zaczniemy, zapraszam Was jeszcze do zasubskrybowania kanału, dawajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze. No i co? Lecimy! Zacznijmy jednak od klasyfikacji generalnej. Walka głównie między Alaphilippem a Thomasem. Paulina, czy Ciebie nie zaskoczyło to, że Alaphilippe tak długo jedzie z żółtą koszulką?
Szczerze mówiąc zaskoczyło, ponieważ Alaphilippe jest bardziej zawodnikiem szybkim, dynamicznym. Nie sądziłam, że on po tylu podjazdach wciąż będzie w tej żółtej koszulce. Ja bardzo mocno trzymam za niego kciuki, ponieważ tak jak naprawdę nie to, żebym życzyła źle chłopakom z Ineos, ale troszeczkę ta matematyczna dokładność mogłaby w końcu zostać przełamana przez jakiegoś spontanicznego zawodnika.
No i przede wszystkim od 1985 roku Francuzi czekają na swojego triumfatora w Tour de France i teraz mają na to szansę. I jest jeszcze jeden tak naprawdę Francuz, który może się okazać czarnym koniem tego wyścigu.
Tak, Thibaut Pinot jedzie zaskakująco dobrze. Ostatnie dwa górskie etapy przed dniem przerwy na Tourmalet zwyciężył, zaatakował bardzo mocno dzień później. Także jeżeli nie Alaphilippe, to ja myślę, że to właśnie Thibaut Pinot może być tym Francuzem, który stanie na podium, a być może nawet wygra tegoroczną edycję Tour de France.
Alpy i ostatni tydzień Tour de France to jest taka decydująca faza tego wyścigu. Dlaczego góry są takie ważne i dlaczego ta generalna klasyfikacja w górach może się tak przewrócić do góry nogami nawet?
Zaczynając od tego, że góry są przede wszystkim piękne, że w górach może się dużo wydarzyć, to jest trzeci tydzień ścigania, także tu jeden dzień niedyspozycji może spowodować, że nagle z drugiego miejsca lądujemy na miejscu 20. Przed nami długie alpejskie przełęcze, które wjeżdża się bardzo długo, nie ukrywajmy. Jeżeli się źle będziemy czuć, ta strata będzie kolosalna. Dlatego te góry są tak ważne, bo są ciężkie, bo się dużo dzieje, bo są zaskakujące i te wysokości ponad 2000 metrów. Nie wiemy, jak oni na to zareagują. Dlatego tak naprawdę emocje dopiero przed nami.
Etap górski to etap czysto indywidualny. Tutaj chyba drużyna już nie wciągnie swojego lidera.
No więc nic bardziej mylnego.
Na pierwszy rzut oka rzeczywiście wygląda to tak, że po co liderowi drużyna? Przecież i tak każdy musi sam wjechać to, co przygotował dla nas organizator. Bo tak naprawdę w górach liderzy tylko na krótki czas pozostawieni są sami sobie. Czy można więc skontrolować przebieg wydarzeń podczas etapu górskiego? Otóż można. A jak to zrobić? Można na przykład zastosować metodę utrzymania wysokiego tempa jazdy z przodu peletonu. Co zrobić, gdy mamy do wjechania na przykład 3 podjazdy, a finisz jest na szczycie góry? Od samego początku ekipa kosztem dwóch zawodników narzuca bardzo mocne tempo, które, powiedzmy szczerze, zniechęci rywali do jakichkolwiek akcji zaczepnych. Możemy również metodą zmiany rytmu, czyli tak zwanego szarpanego tempa, spróbować zgubić jak największą liczbę pomocników naszych rywali. A jeżeli z przodu znajduje się jakaś ucieczka lub pojedynczy uciekinier, zadaniem kolejnych dwóch zawodników będzie stopniowe niwelowanie straty, a w ostateczności skasowanie tej ucieczki. I w taki właśnie sposób dojeżdżamy do finałowego podjazdu. Od samego początku narzucamy bardzo mocne tempo, które oczywiście odpowiada naszemu liderowi. Możemy oczywiście spodziewać się, że w pewnym momencie ekipa naszego przeciwnika wyjdzie naprzód i będzie chciała narzucić swoje tempo jazdy. My się jednak tym nie przejmujemy i dalej jedziemy tempem, które utrzymywaliśmy od początku. Powoduje to, że nasz lider nie musi się szarpać, jedzie cały czas równo i korzysta wciąż z koła, bo w Alpach i Pirenejach czołówka jedzie bardzo szybko, 20-25 km na godzinę i jazda po kole jest wciąż nadal bardzo istotna. W pewnym momencie na pewno zaatakuje jeden z naszych rywali, ale my, mając wciąż swoich pomocników, możemy być spokojni, że oni stopniowo, dalej utrzymując to tempo jazdy, dogonią tego przeciwnika.
I nawet ta niewielka strata, która powstała w wyniku ataku, zostanie w pewnym momencie zniwelowana. W ten oto sposób do ostatnich kilometrów lider dojeżdża jeszcze z jednym pomocnikiem, który stale utrzymując to tempo doprowadza nas do ostatnich metrów. I tam lider już pozostawiony jest sam sobie. I może nie wygramy tego etapu, ale nasz główny cel zostanie osiągnięty. Stracimy jak najmniej do naszego rywala.
No i ja teraz wszystko doskonale rozumiem, o co chodzi w tych górach, a przecież ty jesteś królową etapów górskich.
To nie ukrywam, kochałam jazdę w górach. Może królową nie byłam, ale byłam dobra.
Jak jesteśmy przy królach i królowych, to prezydenci. Spotkałaś kiedyś jakiegoś prezydenta?
Spotkać może i spotkałam, na wyścigu raczej nie, ale chyba nie chcesz mi powiedzieć, że jakiś prezydent wkręcił się w Tour.
Wkręcił się i to mocno, i to nie byle kto, bo prezydent oczywiście, jak Tour de France, to Francji. Emmanuel Macron.
Ale ty, bo ja sobie przypomniałam, że parę lat temu jeździłam w ekipie, którą sponsorował pewien polityk. I mieliśmy prezentację, nie uwierzycie gdzie? W Sejmie!
Zobaczymy, czy prezydent Macron przyniesie szczęście któremuś z francuskich kolarzy, na przykład Alaphilippowi. Ale za Francuza trzyma kciuki też ktoś inny, dobrze znany z anteny Eurosportu. Domyślasz się kto?
Darek Baranowski?
No, Darek jeszcze nie, ale to ja od razu może powiem. Kamil Stoch.
Kurczę, tak kibicuję temu Francuzowi, no nie wiem, czy mu się uda, czy nie, ale no jedzie dzielnie, radzi sobie jakoś.
Pewnie się Państwo zdziwią, że takie było pierwsze pytanie, ale z tego, co wiemy, to pasjami Tour de France oglądasz.
Tak, no nie wiem czemu, skąd mi się to wzięło, ale lubię kolarstwo, lubię oglądać te wyścigi. No i tak w każdym roku sobie znajduję jakiegoś gościa, któremu chętnie kibicuję. Akurat ten Francuz mi zaimponował tym swoim pierwszym etapowym zwycięstwem. No i zobaczymy.
To był Kamil Stoch i jego wypowiedź po letnim Grand Prix w Wiśle. A skoro o Polakach, to po przerwie opowiemy o naszych rodakach w Tour de France i ich sukcesach.
A, i jeszcze jeździsz na trenażerze.
Już myślałem, że zapomnisz. Tak, i ja będę na trenażerze, więc koniecznie musicie być z nami.
No way.
Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkach i o komentarzach. Widzimy się już niebawem. Cześć!